Nazywam się Marcin Szymczak. Od dwudziestu lat pracuję w budowlance. Często korzystam z tego typu sklepów. Tutaj znajdziemy ponad dwadzieścia pięć tysięcy różnych produktów. Chodź, pokażę Ci produkty, które my najczęściej używamy do swoich remontów. Często pytacie mnie, jakiego kleju użyć do Waszych kafli. Tu mamy kafle dużego formatu i używamy dobrego, mocnego kleju. Inaczej sprawa wygląda, kiedy będziemy chcieli przykleić zwykły mały gres. Zapraszam Was do obejrzenia następnego odcinka naszego programu. Do kafli w takich formatach w zupełności wystarczą Wam normalne kleje. Nie musicie kupować klejów o podwyższonych właściwościach. Ze względu na to, że klienci coraz częściej kupują kafle w dużym formacie, musieliśmy poszukać dobrego kleju. Wybraliśmy ten. Jest to odkształcalna zaprawa klejowa typu S jeden. Można go kleić na podłogi z ogrzewaniem podłogowym. Można używać tego kleju na zewnątrz i wewnątrz, a klejone kafle w dużym formacie nie spływają nam z góry. Jeżeli natomiast kupicie kamień naturalny do swojego mieszkania, pamiętajcie o tym, żeby kupić do tego jeszcze klej na bazie białego cementu. Tego typu klej nie pozwoli pojawić się przebarwieniom, które pojawiłyby się przy użyciu kleju na bazie szarego cementu. Nie tylko sam klej jest potrzebny do przyklejenia kafli, potrzebujemy fugę, silikony, ale również maty, które będą uszczelniały nam wszystkie narożniki.